Jest takie powiedzenie, złe czasy tworzą silnych ludzi. I drugie, bardziej dramatyczne, co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Pytanie brzmi, czy to są po prostu puste frazesy, które dobrze brzmią, ale nic nie znaczą, czy stoi za nimi jakaś prawda? I tu chcę opowiedzieć historię. Od pewnego czasu prowadzę dużo zajęć online, zarówno dla młodzieży, jak i dla dorosłych. I to, co zauważyłam, im dłużej te zajęcia online trwają, kolejny miesiąc, tym gorsza jest interakcja, czy tym gorszy jest kontakt z ludźmi, którzy w nich uczestniczą. Na początku dużo młodzieży zabierało głos, dzieliło się swoimi przemyśleniami. W kilku ostatnich spotkaniach miałam wrażenie, że rozmawiam z osobami w głębokiej depresji, bo naprawdę odzywali się rzadko i takimi bardzo smutnymi głosami. Dlatego postanowiliśmy zrobić jako fundacja taką ankietę, dosyć krótką, ale pytającą o naukę zdalną, o stosunek do nauki zdalnej, a przy okazji też o emocje odczuwane. Tutaj skorzystaliśmy z takiej skali Becka, która nie jest doskonała, ale zadaje pytania o naprawdę ważne rzeczy, o samopoczucie, o doświadczenie przyjemności w życiu, o myśli, które się pojawiają w głowie. Do tej pory wypełniło nam tą ankietę około czterystu osób w wieku od jedenastego do osiemnastego roku życia. I powiem szczerze, jestem przerażona. To znaczy jestem przerażona faktem, że to pojawiają się takie myśli, nie mam przyszłości, nie mam wpływu na nic, co się dzieje dookoła mnie. Mnóstwo ludzi ma takie głębokie nastroje depresyjne. To, co jest dobre, całkiem sporo młodzieży jakoś sobie w tej całej trudnej sytuacji daje radę. Czyli wygląda na to, że dla części te trudne czasy spowodowały, że stali się silniejsi. I tu miałabym ogromny apel do tych z was, którzy sobie dobrze radzą. Podzielcie się swoimi sposobami. Dzięki czemu udaje wam się zachować pogodę ducha, radość życia, poczucie, że jest po co żyć. Mam wrażenie, że jeżeli ja jako psycholog będę dawać różne dobre porady, no to fajnie, niektóre osoby sobie wezmą to, przyjmą do siebie, coś z tym zrobią, ale dla części to będzie takie abstrakcyjne mówienie tutaj. Jest sobie pani, która jest dorosła, ma poukładane życie, już pewne rzeczy osiągnęła w życiu, nie potrafi się wczuć w naszą sytuację, nie wie, co to znaczy być nastolatkiem w dwa tysiące dwudziestym roku.
Ale wy wiecie, wy możecie nagrać coś dla swoich rówieśników, co będzie im udowadniało, że trudne czasy, złe czasy mogą tworzyć silnych ludzi. Tylko trzeba mieć na to pomysł. Bardzo serdecznie Was zachęcam do tego, żeby coś takiego nagrać. Piszcie do nas, kontaktujcie się z nami. Każdą inicjatywę, każdy pomysł umieścimy na naszej stronie pytam edu kropka p l, umieścimy na naszym Facebooku pytam edu kropka p l. Będziemy robić kampanię promocyjną, żeby dotrzeć do jak najszerszego grona. Macie misję. Macie autentycznie misję. Możecie pomóc swoim rówieśnikom w lepszym poradzeniu sobie z trudnymi czasami, ze złymi czasami. Możecie pomóc im przetrwać. Oczywiście nie umywam rąk. Ja ze swojej strony też zrobię wszystko, co będę potrafiła, żeby pomóc tej młodzieży, która nam się zwierzyła ze swoich emocji, żeby coś im zaproponować, żeby im pomóc. Ale bardzo liczę też na Was, jako na młodych, że włączycie się w naszą akcję pomagania swoim rówieśnikom. Bardzo Wam dziękuję.